Moi drodzy, to nie może tak być. To nie może tak być, że sędziowie psują całą zabawę. Nie wiem, co tych dwóch, co dało zwycięstwo starej gangrenie, sędziowało, ale jeżeli sędziowali te 50 ciosów w powietrze, to mogli co najwyżej dać mu zwycięstwo w walce z cieniem, a nie z Jóźwiakiem, no. Jóźwiak został urżnięty na swojej gali, no perfidnie. Naprawdę, no, wałek miesiąca co najmniej, co najmniej. Ale ja to wszystko znam, ja to wszystko znam z autopsji. Jak pamiętacie tego pizdeusza, jak go na tych noszach wywozili, jak symulował. Później jakieś dwa klapsy w tył głowy, ten drze japę w niebogłosy. Ojej, co tam się nie wydarzyło. Wciąga tych sędziów w tą swoją grę. Panowie sędziowie, bardzo was szanuję. Ale kurwa psujecie tą zabawę. Psujecie to. Słyszałem, że stara gangrena gdzieś tam się do mnie zaczęła przysrywać. Zapomnij lepiej o takiej walce, bo ode mnie to dostajesz ciężkie KO, kurwa, i po tobie. Jedziesz, kurwa, na noszach jak pizdeusz przedostatnio, albo idziesz do snu, jak tam dzisiaj trypała poszła. Uważaj, o czym marzysz, bo marzenia się czasem spełniają.